W tym zadaniu musimy obliczyć logarytm o podstawie 1 szósta z liczby 36 pierwiastków czwartego stopnia z 6. Przykład nieco bardziej skomplikowany od poprzednich, ale rozwiązujemy go dokładnie w ten sam sposób, a mianowicie korzystając z definicji logarytmu, czyli zapisujemy, że podstawa logarytmu, czyli liczba 1 szósta, podniesiona do jakiejś nieznanej nam potęgi x, ma dać w rezultacie liczbę logarytmowaną, czyli 36 pierwiastków czwartego stopnia z 6. No i teraz jeżeli rozwiążemy to równanie wykładnicze, to niewiadoma x będzie właśnie naszym szukanym logarytmem. Żeby rozwiązać to równanie wykładnicze, to zarówno lewą stronę tego równania, jak i prawą będziemy musieli przekształcić do potęg o tej samej podstawie. Widać, że obie liczby, zarówno ta 1 szósta, jak i 36 pierwiastków czwartego stopnia z 6 mają dużo wspólnego z szóstką, dlatego właśnie postaramy się obie te liczby zapisać w postaci potęg szóstki. Do tego celu będziemy musieli skorzystać z dwóch wzorów, z dwóch praw. Pierwszy wzór jest taki, że jeżeli mamy odwrotność jakiejś liczby, tutaj mamy odwrotność szóstki, mamy ułamek 1 szósta, no to wówczas, jeżeli mamy właśnie taką odwrotność jakiejś dowolnej liczby a, oczywiście różnej od zera, jeżeli mamy ułamek w postaci 1 przez a, to taki ułamek możemy zapisać w postaci potęgi jako a do potęgi minus pierwszej. Potęgi ujemne odwracają nam liczbę, czyli jeżeli mamy potęgę minus pierwszą, a do minus pierwszej to jest po prostu 1 przez a. No i w ten sposób zamienimy sobie ten ułamek na potęgę szóstki, natomiast po prawej stronie mamy pierwiastek czwartego stopnia z szóstki i żeby pozbyć się pierwiastka, to skorzystamy z następującej własności pierwiastków i potęg, mianowicie, że jeżeli wyciągamy pierwiastek dowolnego n-tego stopnia z jakiejś liczby a, no to możemy taki pierwiastek równoważnie zapisać jako potęgę liczby a i jest to potęga 1 n-ta, po prostu odwrotność stopnia pierwiastka. No i teraz właśnie, najpierw korzystając z tej własności, że 1 przez a to jest a do minus pierwszej, zapisujemy sobie 1 szóstą jako potęgę szóstki, jest to po prostu 6 w potędze minus pierwszej. Oczywiście całość, tak jak poprzednio, podnosimy do potęgi x. No i to musi się równać i po prawej stronie od razu liczbę 36 zamieniamy także na potęgę szóstki. 36 to jest 6 do kwadratu. I dalej mamy razy i zamiast pierwiastka czwartego stopnia z 6 piszemy po prostu 6 do potęgi 1 czwartej, korzystając właśnie z tej własności, którą tu sobie obok wypisaliśmy. No i teraz po lewej stronie mamy podwójną potęgę szóstki, raz ją podnosimy do potęgi minus pierwszej, a potem jeszcze raz do potęgi x. W takiej sytuacji wymnażamy po prostu wykładniki, czyli po lewej stronie mamy 6 w potędze minus 1 razy x, to jest po prostu minus x. No i to się równa i po prawej stronie mamy iloczyn dwóch potęg o tej samej podstawie. Jeżeli mnożymy takie potęgi, to wykładniki dodajemy, czyli tutaj mamy po prostu 6 w potędze 2 plus 1 czwarta, czyli 2 i 1 czwarta. Gdy już osiągnęliśmy po lewej i po prawej stronie Potęgi o tych samych podstawach, podstawą jest oczywiście liczba 6, no to możemy spokojnie przejść do porównywania wykładników. Czyli po lewej stronie mamy minus x, a po prawej stronie po prostu 2 i 1 czwartą. No i skoro minus x równa się 2 i 1 czwarta, to x jest równy minus 2 i 1 czwarta. No i to jest wartość naszego szukanego logarytmu. Możemy zatem napisać odpowiedź, że logarytm przy podstawie 1 szósta z liczby logarytmowanej 36 pierwiastków czwartego stopnia z 6, że ten logarytm jest równy właśnie minus 2 i 1 czwarta.